Goniu, co sądzisz o P G A dwa tysiące trzynaście?
Tak. Tak, tak.
Adam, co sądzisz o P G A dwa tysiące trzynaście?
Em, Myślę, że Seto y, trochę, trochę je zniszczył, bo pokazał się w nieodpowiednim momencie. Ale ogólnie ja naprawiłem to. Y,
To jest Adam.
nie wiem czym, ale
No i, no i to jest zdecydowana odpowiedź. Seto, dwa tysiące trzynaście P G A, jak ci się podoba?
Jest bardzo fajnie. Dostałem skina do Blitzcranka, więc może być.
Okej, skin do Blitzcranka naprawił. A... Mateusz. P G A dwa tysiące trzynaście, jak ci się podoba?
Czy mógłbyś powtórzyć pytanie, bo nie słyszałem?
Słucham?
Czy mógłbyś powtórzyć pytanie, bo nie słyszałem?
P G A dwa tysiące trzynaście, jak ci się podoba?
Jest zajebiście!
Dobra odpowiedź. Marta, P G A dwa tysiące trzynaście, jak ci się podoba?
Nie no, zajebiście jest! Aaaa!
Okej. Natan, P G A dwa tysiące trzynaście, jak ci się podoba?
Dobrze się pije.
Aga, P G A dwa tysiące trzynaście, jak ci się podoba?
Jak mi się podoba? Jest super.
Bardzo dobrze ci się podoba, okej. A więc widzicie, że P G A dwa tysiące trzynaście... Flemi, jak ci się podoba P G A dwa tysiące trzynaście?